Ale musimy iść do jedynki. Tutaj mamy jedynkę, to jest chyba na Barlickiego, jak dobrze pamiętam. Ale to zobaczymy.
Te punkty oznaczają kody Q R, więc skaner, telefon i tym podobne. Organizujemy grę Tropami Solidarności, czyli młodzi bielszczanie wyruszają tropami naszych dziadków czy rodziców, którzy odzyskali dla nas w pełni demokratyczną i biało-czerwoną Polskę. Będą wykonywać różnego rodzaju zadania, wymieniać koła w maluchu, malować e, graffiti, drukować ulotki czy przenosić bibułę. Ważne jest to, że poznają oni nie tylko historię, ale i rzeczy manualne. Coś, z czym dzisiaj nie mamy do czynienia. Maszynę do pisania czy stare radia. Przede wszystkim będzie to dobra zabawa, duża lekcja historii i mam nadzieję aktywność, która w ich pamięci zostanie na zawsze.
Ja byłem wtedy w, mniej więcej w takim wieku jak ta młodzież e, dzisiaj tutaj, bo miałem siedemnaście lat, więc też e, trudno wymagać od, od dzieciaków w tym wieku jakiejś głębszej refleksji, ale e, dla mnie to był szok, no bo e, moja mama, która doskonale pamiętała wojnę i była, można powiedzieć tak, przeżyła dzieciństwo i młodość w czasie wojny, e, obudziła mnie tego dnia właśnie szarpiąc tam za ramię i mówiąc: Janusz, wojna. I, i tych słów do końca nie zapomnę. Oczywiście no, na szczęście to nie była prawdziwa wojna, ale były ofiary, były dramaty i no, to jest takie wydarzenie, które moje pokolenie pewnie ukształtowało na całe życie.
No po prostu gra miejska na temat Solidarności, będziemy chodzić po mieście.
Ekwipunek akuratnie, na szczęście moja koleżanka tutaj sprowadziła z boku, mogę, mo, jeśli mogę ją tutaj poprosić.
Nie jest to pamiątka rodzinna, zapewniam.
<laughs> A, aczkolwiek reszta, reszta rekwizytów należy do mnie. E, może nie wyglądam e, do końca tak, jak powinienem, bo e, uniform nie jest kompletny, aczkolwiek ten hełm każe wierzyć, że nie należy ze mną zadzierać.
W tym roku będzie będą dwadzieścia dwie grupy i około siedemdziesięciu ośmiu uczestników. Dodatkowo trzeba wliczyć, że mamy prawie dwadzieścia, dwadzieścia osób zaangażowanych w grę, różnego rodzaju punktowych czy organizatorów.
To jest tylko niecałe trzy godziny. To jest większa, większa ilość uczestników powoduje, że po prostu mogą nie obejść wszystkich punktów zaplanowanych. I tak prawdopodobnie wszyscy nie obejdą wszystkich punktów, to tak zawsze tradycyjnie jest. Ale z drugiej strony bardzo mnie cieszy jako prezesa stowarzyszenia, które to organizuje, że tak dużo młodzieży jest jednak chętnych do udziału w tej grze miejskiej. To jest to gra o, o historii, my tą historię jako stowarzyszenie chcemy przekazywać i generalnie cieszy to, że jest tylu uczestników.
Tutaj będziemy y, sprawdzali młodych ludzi, czy wiedzą, co to znaczy pisać postulaty. Ja kiedyś pisałem takie. Ba, jest jeden z nielicznych postulatów w Polsce o to, żeby utworzyć w Polsce niezależną od P Z P R partię polityczną. Tego nikt się nie chciał przyznawać, ale niedawno doktor Wnętrzak znalazł to w archiwach Komitetu Centralnego P Z P R.
Że taki był postulat w F S M-ie. Nie chcieli mi tego uznać. Nie? Trzeba było się wycofać.
Godzina obowiązuje od dwudziestej drugiej do szóstej i to znacząco podnosi też poziom biurokracji. Mnoży biurokrację po prostu, która jest potrzebna, ponieważ potrzebne są specjalne przepustki.
Nakładamy w odpowiednim miejscu arkusz papieru.
Co, co, co tutaj się działo w tym punkcie?
Ja nie wiem, co tu się w ogóle dzieje. Jakieś kartki czerwone, taki piękny, wspaniały.
Proszę bardzo, robiliśmy Sitodruk.
Nazywamy się Terminatory.
Sitodruk. Pan nam przedstawił.
I farbę trzeba było. Tak, była forma, wszystko było.
Pięknie, profesjonalnie.
Śliczne.
Pisanie na starym sprzęcie z czasów P R L-u.
Tak, na maszynie pisarskiej pisaliśmy list, gdzie odwoływaliśmy się o strajku, że rozpoczniemy go.
Opowiedz, co, co tutaj się działo?
E, a więc stworzyłyśmy transparent przeciwko komunie.
Tak, w ramach gry miejskiej tutaj mamy właśnie pomieszczenie, w którym my robimy transparenty. Tutaj mamy na boku kartoniki, na których tutaj w pomocy tych wszystkich tutaj markerów, kredek tworzymy różne napisy, rysunki, które właśnie mają tak o, y, przenieść nas do strajków, które miały miejsce, miały miejsce za czasów P R L-u.
Chcecie czerwony czy czarny? Czerwony. Okej, dobra, waszym zadaniem ogólnie pierwsza zasada jest taka, że nie, możesz, że nie możecie się w ogóle odzywać, musicie być mega cicho, bo oni to robili po cichu, bo inaczej groziło im to śmiercią. Więc wy musicie być tak samo i musicie narysować albo napisać coś związane z Solidarnością i z tamtym czasem.
Właśnie jadę z pełną walizką bibuły, miałem jechać do Katowic na spotkanie. Nie możemy tak, stoimy na miejscu dość widocznym. Jak złapie mnie służba, no to, to i ja trafię, i auto trafi do zajęcia. Także na szczęście mamy osoby, które są chętne pomóc. Ja sam nie dam rady, także dzięki im pomocy, mam nadzieję, wymienimy koło i jak najszybciej stąd znikniemy. Bo to stoimy na widoku i jesteśmy jak na talerzu. Także czekamy. Mam nadzieję, że to szybko pójdzie. Gaźnik mi też regulujecie? No.
Witam was na punkcie Jaka to melodia, gdzie będziecie zgadywać, jaka to melodia z piosenek lat osiemdziesiątych oraz dziewięćdziesiątych. Teraz wam puszczę cztery muzyki po dwadzieścia trzydzieści sekund mniej więcej.
To jest perfekt.
Tak. Tak.
Nie mogę ci wiele dać?
Dokładnie! Dobrze!
Nie. To wtedy panowie z milicji, z ZOMO brali do ręki takie pały. One były takie bardzo dobre, widzicie, bo one nie łamały kości, ale były bardzo dotkliwe przy uderzeniach. Wtedy kazali jest dół, góra, dół, góra. Czasami wiele razy, czasami mniej razy. I ci panowie, którzy stali z boku, ładowali tymi pałami, gdzie popadło. Kości nie łamali, a ślady zostawały. dwadzieścia siedem lat. Byłem szefem Solidarności Podbeskidzia, takiego regionalnego biuletynu związkowego i rzecznikiem prasowym. No, mnie zamknęli. No to wiadomo za co, bo byłem szefem propagandy dla całego regionu. Ale byli też tacy koledzy jak Jurek Hilbry, który był szefem komisji zakładowej fabryki Ponar w Żywcu, który miał w uzasadnieniu internowania napisane nadmierny.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On ich dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świec tysiące palili mu, za głów unosił się dym. Śpiewał, że czas wyrunął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat. Na nas! Precz komuną! Precz komuną! Precz komuną! Chodźcie do nas! Dziś nie biją! Chodźcie do nas! Precz komuną! Precz komuną! Nie słyszę! Precz komuną!